Hej, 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 siemaneczko ludzie, tu wasz Kichalik jeden. A to jest kolejny, kolejna seria. Kolejna seria, czyli Star Wars The Old Republic. A, już zabłądziłem, no kurde. Star Wars The Old Republic. Dlaczego to akurat, a nie Silk Road Online i Magicka? Z prostego powodu. Magicka przestała mi działać. Pro-, po prostu najpierw mi wywalał błąd, że aplikacja przestała działać, a potem mi po prostu e, po niby naprawieniu tego błędu wywalało ten, był czarny ekran, była, e, muzyka i na tym się kończyło. Zresztą dziś się kończy nadal. E, więc Magiki nie będzie, a Silk Road Online, no tam te questy są straszne do wykonywania, bo te questy no raz wypadnie, raz potrafi przez pół godziny nie wypaść nic z questów do zbierania, więc Silk Road Online będzie co najwyżej na streamach, o ile streamy mi będą chodzić jak trzeba. E, więc, y, tak, dalej. <laughs> Em, kolejną rzeczą, em, dlatego, y, Boże, dobra, wiecie co, czekajcie, zaraz wam powiem. Niech pozbieram myśli, dzisiaj jestem rozkojarzony i dzisiaj jestem w ogóle taki nieogarnięty. Jak widzicie, gram Jedi. Zaczniemy od tego. Jedi Consul, dobra. Jedi Consul i, i gram Consulem. Eee, co dalej? Co mi daje Consul? On włada i mieczem świetlnym i włada też, e, mocą. Dalej. Aha, już mnie potworki namierzyły. Dobra, ty kolej zjeżdżaj i ty też kolej zjeżdżaj. Dobra. A, włada i mocą, i mieczem świetlnym. Mam jeszcze tego po stronie, e, ciemnej stronie mocy, e, ale... Ale... E, dlaczego postanowiłem to w ogóle też nagrywać z jeszcze innego powodu? Z prostego powodu. Stało się to free to play. To możecie sobie pobrać spokojnie na Steamie. Mnie Steamowa wersja nie działała, więc, y, ja sobie pobrałem to ze strony producenta, czyli z oryginalnej strony E A. E, bo to jest w ogóle gra chyba E A, z tego co pamiętam, Electronic Arts. E, I teraz jest taki, takie coś. Teraz lecimy oddawać, e, questa, czyli jest tu linia fabularna, nie? Są questy poboczne, jest linia fabularna. Ja tą grę w ogóle zobaczyłem u Roka na live jak grał, więc, yy, i jak nagrywał z Rojem. Spodobała mi się ta gra, tylko że no wtedy jeszcze, jeszcze wtedy, e, a nie miałem takiego internetu, żeby to ściągnąć bardzo szybko.
B. Mm, gra po prostu e, wtedy jeszcze chyba, chyba nie była free to play. Tutaj jest coś takiego, że macie e, system e, mikropłatności wprowadzony. Czyli jeżeli, jeżeli chcecie grać e, czymś innym niż człowiekiem, cyborgiem i jeszcze czymś tam, to się jakoś nazywa, to po prostu macie możliwość za dwadzieścia cztery złote wykupienia czterystu pięćdziesięciu tych e, punktów, które są tutaj. Mm, I możecie sobie kupować po prostu rasy, bo to są rasy już. Oglądamy.
Master Yuon, I have the clues we need.
Oh, Padawan. Back already? What clues did you find?
The terminals held the last words of Rajavari's apprentices.
Miałem nagrywać
So the Jedi besieged Kaleth after Rajavari fled the Jedi Council, and his apprentices held the line all by themselves.
Miałem nagrywać wam oddzielnie i dźwięk mój, znaczy w sensie komentarz i grę, ale Free Sound Recorder e, najwyraźniej ma jakieś problemy z tym i nie łapie, po prostu nie łapie, no.
Remarkable.
Ja już trzeci raz to nagrywam, dosłownie trzeci raz wam nagrywam odcinek, bo, bo nie działało.
I think I have everything I need.
Yes, wait.
Będziemy skipać sobie ten.
I could go and...
You may there's no
Okej, dostaliśmy, o właśnie. Dostaliśmy, czasem za questy dostajemy takie ładne coś. O. Okej. Coś tu dostaliśmy, o, coś, coś, jakiś quest. A, możemy już travelować. Fajnie. Możemy travelować, czyli, czyli zakończymy na tym odcinek chyba, bo nie wiem, ile on teraz trwa aktualnie. E, w każdym bądź razie ta gra będzie się pojawiać w piątki. Jutro, jak wiecie, nie dostaniecie w ogóle filmów. Bo a, najpierw mam egzaminy rano od ósmej do dwunastej i potem mam jeszcze po południu wesele, do którego, no cóż, muszę się jakoś ogarnąć. Już się ogarnąłem z włosami, jak widzicie. Jak widzicie, ogarnąłem się z włosami. Ktoś, kto by chciał wiedzieć, jakie mam słuchawki. Nie wiem, czy to widać. Ja mam te słuchawki, e, dokładnie się to nazywa e-box. To jest e-box, e, H P I zero dziesięć M W.
No. To są małe słuchaweczki. Powiem wam szczerze, że e, minusem tego, że nie ma tutaj tej takiej, e, jak zwykle, znaczy jak teraz się montuje przy słuchawkach tej takiej gąbeczki, która pochłania, e, która pochłania możliwość szum, znaczy pochłania szumy, bo te gąbki pochłaniają szumy. No tutaj jest ten minus, że nie ma tej gąbki, czyli po prostu szumi, potrafi szumić mikrofon. Znaczy potrafi, szumi, no niestety to jest minus. Dobra, rozwalmy trochę droidów. A, akty... Dobra, Mark pięć, o spoko. Kurna, jakbym ten... Łoda. Spadać. Wow. Rozwalamy go. Dobre. Te, kurna, to jest fajne. Boom, szakalaka. Boom. Odrzucę go. Yeah. Wow. On skacze. Skubaniec. Dziewiątkę jak rozwalę, to będę miał trochę expa więcej. Albo i nie dostanę w ogóle expa. Ja mam całkiem inny ten do wykonania. Jak widzicie, jest i fabularka, i questy. Mm, a to Mark pięć jest. O kurna, Commando Droid. Sam go nie rozwalę, nie masz szans nawet. A dlaczego się nie... Dobra, kij z tym. Nie aktywuje się to w, nos... w nosie to mam. Nie, bo to nieraz tak ma, że się nie chce, kurde. Niby się aktywuje, ale się nie aktywuje, no i... No tak jest. Dobra. Aktywuj się, no. Dobra, kij z tym. Później jest... Abandon Quest. Ta, Abandon. Abandon. Dobra, przenieśmy się tutaj stateczkiem, polecimy tu i tu potem. Chyba że będę mógł tam od razu lecieć, to będzie dość dobre udogodnienie, bo nie będę musiał latać.
Greetings. You are following travel route.
Nie, nie mogę. Szkoda. Eee, także to. W niedzielę wam nagram jak wstanę, a, czyli pewnie będzie to gdzieś koło dziewiątej. Postaram się wstać, a po weselu to będzie ciężko. Podejrzewam. Eee, w niedzielę nagram wam Need for Speed World i Koda Black Opsa multiplayera. Ja zapomniałem, że mam w ten... Ja zapomniałem całkiem, że ja to mam w... na Originie tego Worlda. Se przypomniałem dopiero jakoś chyba piętnaście minut po nagraniu tam tych, tych, tych wszystkich... E, tego vloga, który tam mówił o tym planie, który tam, o tam wisi, dokładnie tam. Więc e, to jakoś tak było. Dobra, idźmy tam.
Dzisiaj dostaniecie tylko Star Wars The Old Republic. Myślałem jeszcze o terze online, żeby to dzisiaj, znaczy w sensie, żeby dzisiaj też się pojawiły z tery online odcinki. Powiem wam szczerze, że jakoś yy, też te questy tam są proste, bo są proste, bo pokazuję, gdzie iść, z kim gadać, co rozwalać, yy, żeby daną rzecz tam dostać z danego potworka, ale powiem wam szczerze, że piątki będę raczej odpuszczał. Piątek będzie jeden tylko odcinek, sobota będzie tylko jeden cover, znaczy w sensie covery będą, to znając życie coś tam wykombinuję, żeby były po dwa covery. Mm, I co? Need for Speed World w niedzielę razem z Call of Duty Black Ops jeden. Dobra, kochani, doszliśmy, gdzie do, mieliśmy dojść. Ja, ja nie mam takiego zasięgu niestety. Okej, rozwalmy go. Dobra, roz... zniszczmy go. Dobra, zniszczony i był mój ostatni hit. Dobra, kochani, na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie, trzymajcie się.